Dobra, witam ponownie. Znowu mamy tą wiertareczkę. Tym razem ym, wzbogaciłem program o tak zwany system andon, czyli sygnalizację świetlną, plus jeszcze ym, będą kontrolki, które nam informują o tym, ym, w jakim stanie jest obecnie urządzenie. No niestety nie ma tyle wyjścia sterownika, żeby te kontrolki podłączyć, więc one będą jedynie ym, wirtualne. I mamy na przykład tak, yy, kontrolka Y szesnaście, to znaczy pozycja seryjna, czyli wciskamy przycisk numer jeden i seryjnie wiercimy detale. Y dwa to próbna seria na dwa detale. I tutaj jeszcze mamy coś takiego jak czujnik, do którego wejście przewidziane X szesnaście, powinien być czujnik indukcyjny, powinien się umieścić w tym miejscu, który gdy magazyn jest pusty, będzie, będzie uniemożliwiał uruchomienie kolejnego cyklu, ale niestety nie ma takiej możliwości, nie mamy tyle wejść, więc to też ten czujnik jest przewidziany tylko właściwie wirtualnie. Podobnie jak i był tutaj problem, że krzywo się układał detal. W tym momencie powin-, powinna maszyna stanąć i wyświecić zakłócenie. Też przewidziałem tak, takowy czujnik, to będzie pod wejściem X siedemnaście. Jest to nam też znany X piętnaście magazyn pełny, czyli ta krańcówka, która reaguje, to działa w momencie, gdy mamy przepełnienie. Zasymuluję tą krańc-, działanie tej krańcówki. O, proszę, w tym momencie pojawia nam się sygnał. Tutaj mamy taki specjalny stycznik, który nam daje sygnał impulsowy i w tym momencie nam miga żółta lampka. Włączmy, może zobaczymy, jak to idzie. Włączymy sery-, produkcję seryjną. Tak jak mówiłem, produkcja seryjna się świeci, plus jeszcze Y dziewiętnaście to będzie na tak zwanym kogucie zielona lampka. Nie będziemy czekać, aż nam się napełni, zasymuluję przepełnienie. Tak jak poprzednio, nie idzie nam, nie przerzuca nam detalu do magazynu. Plus jeszcze nam się świeci na mm, tak zwanym kogucie, czyli tym y, wieży świetlnej, y, będzie nam migać y, żółta y, lampka. Y, jednocześnie Tutaj mamy mm, na pulpicie operatora będzie pojawić się, świeci nam się lampka, to że tam jest pełny magazyn. Powiedzmy, że wyjęliśmy te elementy. Maszyna działa ponownie. Lampki nam zgasły. A co jeśli dzieje się coś nie tak? To też przewidziałem. Niestety nie mamy tutaj tak zwanego grzyba, którego wciskamy w momencie, gdy mm, coś nie tak i mamy awarię. Ale jak wciśniemy przycisk stop, dłużej przytrzymamy, trzy sekundy. O, zatrzymała nam się maszyna i na, e, zapaliła nam się czerwona lampka na wieży świetlnej w systemie andon e, awaria. No tak nie powinno być, bo e, w momencie wciśnięcia grzyba maszyna powinna natychmiast stanąć. No ale niestety takie mamy możliwości, no to mm, dostosowałem program pod możliwości tej maszyny. Uruchamiamy ponownie. Maszyna wraca nam do, do pracy. Tak jak widać, urządzenie jako takie ma swoje ograniczenia. Brakuje pewnych czujników, które powinny być. Tak samo jak i przycisku bezpieczeństwa. Jednak jakoś udało mi się ten program tak dopasować do tej maszyny, że pełni swoje funkcje. Dziękuję za uwagę.